Musimy to przykręcić, żeby nas było widać. Jesteśmy dzisiaj z Radkiem po wspólnym treningu. Było kurde jak zwykle mega dobrze. To mój jeden z pierwszych treningów po tych wyskokach moich dziwnych. <laughs> Coś robiliśmy.
No. Jeden z pierwszych treningów w sumie chyba od 2 tygodni. Tak jak Marcinowi nagle coś strzelił do głowy, zaczął startować. Jakaś opawa Arnold Classic. Już nawet nie miałem z kim ćwiczyć.
No tak wyszło, nie?
Nie tylko nóg, ale ogólnie. Klaty też. Dzisiaj na szczęście już w stałym składzie. Jest jeszcze Wojtas, który się wstydzi kamery i się chowa z tyłu.
Jest z tyłu. Nie wstydzi się, nie wstydzi się.
Zrobiliśmy
Dopakuję w tym roku z niego zwierzaka, zrobimy do lipca takiego, że...
dzisiaj tak czy siak. Klata ciężko, na dużych ciężarach, ćwiczenia, wyciskanie na poziomej, wyciskanie na maszynie skośnej i lżejsze krzyżowanie linek, a potem dowaliliśmy jeszcze taki trening na większą liczbę powtórzeń, bardziej izolowany na łapy w super seriach. Tam trzymaliśmy minimalne przerwy. Jak widzicie, ta woda na mnie to nie woda, tylko pot.
Pompa lepsza niż na Arnold Classic.
Zwierzak tak się nie poci, bo jeszcze jest odwodniony, bo jeszcze się nie do końca najadł, chociaż tak już przytył 8 kilo, także jest teraz trochę silniejszy. No i co? I wracamy do treningu. Jak to się mówi, nie ma opierdzielania, tak.
Nie ma czy zawody, czy nie zawody, nie ma opierdalania, po prostu ćwiczymy, żeby trenować.
My trenujemy po to, żeby trenować, bo nas to bawi i generalnie jedziemy cały czas bez przerwy, aż nas coś nie zmoże.
Tak jest, albo coś, jakąś kontuzję złapiemy, albo wyjedziemy na jakieś jedzenie, czy tam Bóg wie co innego.
Tak, dokładnie.
Nie?
Dzisiaj pierwszy trening po powrocie, jutro drugi i tak dalej, i tak dalej. Do zobaczenia oczywiście.
Więc ona jest. Dziękuję za trening.
Dzięki za trening.
Trzymaj się. Na razie, cześć.
Trzymam się do jutra.
Do zobaczenia.
Dobra. Pójdę, cyknę.